To mi się podoba. Codziennie są właśnie newsy. Społeczeństwo się martwi, czy człowiek nie schudł za bardzo, czy dobrą rybę dostał, czy kluski były smaczne, a nie tylko u nas. Chudnąć i chudnąć, odchudzać się nie wiadomo po co. Mamy otwierane okno, proszę bardzo, w hotelu. Kolejny dzień, szósta, no siódma rano, dzisiaj żeśmy już do siódmej pospali. W pierwszy dzień, w pierwszy dzień żeśmy pospali do godziny trzeciej, w drugi do czwartej. A teraz już do szóstej żeśmy dali radę pospać, także nam się przestawia organizm. Generalnie dużo pytań jest o to, jak się dogadać z Japończykami. Okazuje się, że dogadać to się najlepiej można machanym, bo po angielsku to naprawdę jest ekstra słabo. Ja po japońsku znam tylko Haitora Nagasama, ale dajemy radę. Dużo się uśmiechamy i jak się dużo uśmiechamy i dużo machamy rękami, to wszyscy się dogadujemy i wszyscy są szczęśliwi, jest fajnie. Tak, już dzisiaj wyjście, kolejny dzień, rano. Popatrzcie, jaka ciekawostka. Ja jak jestem na poziomie oczu mam, to lustro jest tak zawieszone, że w zasadzie jak... A, teraz jestem na poziomie oczu, to tak się mniej więcej widzę. Trzeba w kuckach, jest inna wysokość montowania. Co ciekawe jeszcze, papier toaletowy nie ma dziurek. Trzeba go szarpać albo tutaj przytrzymywać ręką. Jest instrukcja, co prawda, jak go używać, ale nie każdy może ją szczaić. Trzeba nacisnąć tą blachę i dopiero odrywać ten papier. Także prozaiczny, a jednak z dziurkami fajniejszy. Kibel, nie pokażę wam jak działa. Nikt nie obstrał, nie. <laughs> Kontrola, bo musi ktoś siedzieć na nim, a jak ktoś na nim siedzi, siedzi, to nie będzie widać jak działa. Ale generalnie tutaj tam stamtąd wyjeżdża taki device, i który bezpośrednio psika wodą w samo sedno można.
Będzie, deska jest podłączona pod prąd, tak?
Tak, deszka jest do prądu podłączona, ta jest nieogrzewana, tamte były ciepłe, nie?
A nie, ta nie. Tamto, tamto by no, no.
No i tu jest cały device, się reguluje, czy on ma, gdzie on ma psikać, czy ma psikać bardziej z tyłu, czy bardziej z przodu, kto co lubi. No i, i moc, moc kurnia, moc tego psikania całego. Ale powiem szczerze, że zajebiste rozwiązanie, jakbym mógł w kraju nabyć, to bym sobie takie coś do domu nabył. W hotelu nie ma w ogóle czegoś takiego jak śniadanie wliczone w cenę, ale jest restauracja i można sobie iść i takie jajeczko na przykład za dziewięćset z ryżykiem i z jakimś sosem i z suróweczkami takimi na parstkach zjeść. Są różne inne oferty śniadaniowe, ale jest tu tyle żarcia tak naprawdę, że bez sensu chyba. Aczkolwiek mogło być to przyjemne, ale jest tyle do wyboru w okolicy, że, że szok. Mogę sobie jakiś taki serniczek czy coś Przemciu przypalić.
Nie.
Dwa serniczki.
Gdzie są te kanapki?
Pora na śniadanie. Tam, dalej, dalej, dalej.
A bierzesz regular kanapkę europejską?
No,
Wstydź się, wstydź się, naprawdę wstydź się. Po to przyjechałeś, żeby sobie zjeść kanapkę z serem.
no.
Patrz, jaki tu masz wybór. Wybierz coś nowego dzisiaj.
Ale weź coś tam do wybór.
No chyba, że gdzieś wejdziemy na jakieś kluski. Bo przecież nam się nie spieszy.
Możemy, możemy wejść na jakieś kluski, ale coś bym tak przed kluskami coś opierdzielał.
To proponuję ci tą kawę. Cie, gorącą. Ja pierniczę, jaka gorąca. Ja sobie wezmę. Nie jestem miłośnikiem kawy, ale sobie taką wezmę. Taka fajna. O, ja pierdykam, jak parzy. Ale na gardło będzie dobra. Bierzesz sobie jakiś taki?
No trzeba by coś wziąć, tu jest z czymś, kurwa.
Tylko nie bierz tych trójkątnych, bo je się trudno otwiera. Weź sobie te okrągłe. To masz z jajecznicą, to co żeśmy wczoraj brali.
Nie, one nie były z jajecznicą.
I tu są jeszcze, no tu są jeszcze jakieś takie, z jakimś trochę innym ryżem. Albo taki. Tylko to się słabo otwiera, bo ja wczoraj się pogubiłem. Mi się ten papier na zewnątrz po, pobrudził.
To jest jajecznica.
Albo tu masz takie z tą, z ikrą.
O, zikro. To nie droga jak skurwysyn.
Nie, sto siedemdziesiąt, człowieku. sto siedemdziesiąt to jest ile? pięć złotych? Ja biorę sobie na razie tylko kawkę tutaj.
Kawę? To próbowałeś kawę?
Ja wziąłem tą. Uważaj, bo jest naprawdę ciepła. I kasę choć weźmiemy.
No nie zapłaćmy już, co?
Tak, no dobrze. O! A tu masz jeszcze takie wynalazki, jakbyś coś chciał na ciepło opierdzielić. Tu są jakieś bułeczki się robią.
Jak się pani kłania do tego. No?
Dziewiąta rano w Shinjuku, już wystartowaliśmy. Pogoda ładna, bo niby ciepło, ale straszny wiatr dzisiaj. Z tego co w prognozie pogody żeśmy wyoglądali z rana, to tak do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Także wieje dość solidnie. Korzystając teraz, że idę sobie przy ścianie budynku, który mnie osłania, to postanowiłem ten przekaz uwiecznić dla potomności.
Patrz kultury.
A tak, Pałac Kultury jest wszędzie. Zawsze gdzieś się tutaj obok nas kręci. Budowa, nie wiem czy to już mówiłem. Tutaj budują dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie ma miejsca na spanie. Co miałeś za problem?
Nigo, niego.
A, pan kurnia chciał na, na flaszkę.
Nigo, nigo.
Także widzicie, i tutaj się trafiają goście, którzy potrzebują na jakieś swoje drobne potrzeby, a niekoniecznie są w tym japońskim... O, wieje, kurnia solidnie. Pewnie strasznie mnie nie będzie słychać. Także najwyżej podłożę muzyczkę w dniu dzisiejszym. Nie będzie mojego cennego komentarza. Jesteśmy na japońskim Times Square. Takashimaya. Uwiecznię wam jeszcze trochę przekazów reklamowych z dzielnicy tokijskiej. Mam trochę problem, bo słońce mi strasznie bije w mój ekranik i nie wiem, co pokazuje, ale mam nadzieję, że będzie coś widać.
Jak to wszystko wygląda? Schodzimy teraz z góry. Koło dziewiątej to już są wszyscy w pracy, czyli nie ma jakiegoś nadmiernego tłumu. Dosłownie na każdym kroku różne takie sklepy. No właśnie z tym, co zazwyczaj wam pokazuję. Jedzonko, jedzonko, jedzonko i podstawowe materiały higieniczne. Czyli maseczki.
Proszę.
Proszę jest. Cabrio bardziej tutaj chyba się spisuje niż w naszych warunkach pogodowych. I tu idziemy sobie wśród i wychodzimy od razu tu na takie... O, tam jest, widziałeś? W środku tym jest świątynia. Taka. A tam zaraz między tymi wieżowcami jest cmentarz. I teraz te deski strzelają na wietrze, nie? Dość solidnie. Są nowe budynki, a czasami się trafia między nowymi jeden troszeczkę starszy. Nadgryziony zębem czasu. Takiego czegoś popróbować bym chciał, bo ciągle gdzieś w telewizorze, w jakichś filmach się to przejawia, a w Polsce tego nie widziałem. Tak więc nabyłem do próby organoleptycznej. Tor Pepper nie przypadł mi do gustu. Po próbie i powiem wam, że trzeba mieć dobrą mapę w Tokio. Google'owa mapa online'owa się spisuje w miarę, szczególnie z widokiem satelitarnym, bo jest tak gęsta i wysoka zabudowa, że czasami coś jest za takim budynkiem i tego nie widać. I teraz tu na przykład żeśmy wyczaili, że jest jakiś park, tylko że nie wiemy się, jak do niego dostać, bo idąc pomiędzy tymi wieżowcami, to zupełnie sobie człowiek nie zdaje sprawy, że, że coś takiego go tutaj zaraz spotka. I tam chcemy się za te dostać do tego parku, tylko nie wiemy którędy.